Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny, a to jest 13. odcinek z cyklu Zagrajmy w Wiedźmin 2, edycja rozszerzona.
A mówiła Matula, pilnować to mularza.
No dobra, w ostatnim odcinku port we Flotsam został zaatakowany przez Keirana, który został też odpędzony przez czarodziejkę Sheila de Tancarville,
Szacunek.
Komu obić mordę?
a my otrzymaliśmy właśnie questa związanego od Morsa, od Ludwiga Morsa, questa związanego z eksterminacją od Keirana. Żeby to zrobić, muszę porozmawiać z miejscowym łowcą Cedriciem, a także ustalić wysokość nagrody za Keirana z kupcami w porcie, znaczy w dokach. Ale jeszcze się tutaj po tym porcie rozejrzę, bo wcześniej tego nie czyniłem.
Ja pierniczę.
Także zobaczę, może tutaj jakiegoś questika dostanę, zobaczymy.
Ja pierniczę. Dokąd zmierzasz, koleżko?
Nie pogadam. O! Tam na dół nie zejdę. Do tej krypy.
Ktoś coś mówił, czy pierd słyszałem?
No, śmieszne.
No siemka.
Chłopaki się nudzą.
Witam.
Oj, bo się doigrasz!
Spoko. Ej. Z portowymi nie pogadam. A co tu jest? O, tu jakiś cwaniaczek stoi.
Ej, siwy! Czemu osiwiałeś?
Janusz.
Widujecie czasem Kejrana? Potwora z rzeki.
Ja widuję, ale z gadatliwych nie jestem.
Gadaj.
Błysk.
Potwór jak stodoła. Macki ma wielgachne, ściąga nimi ludzi i bydło z pokładu. Śluzem ocieka jak ślimak, ale szybka jest jak głodny wąpierz.
No dobra, Janusz mi coś tam zdradził na temat Kirana. Spoko. To co? Najpierw się udam.
Witam.
Witam, witam. Najpierw się udam do kupców, żeby ustalić wysokość nagrody.
Tutaj są doki. I tu są cwaniaki, które wyglądają na kupców. Czy tu? Z tym?
O nie, ja z odmieńcami nie gadam.
Zaczekaj.
Precz, bo straż wezwę!
Chyba nie z tym.
Po kiego grzyba my to nosimy, szefie, skoro port jest...
Z tym?
Witam.
Hehe. Tutaj już więcej kupców nie ma.
No i na co się gapisz?
No.
Nic z tym nie.
Bez żadnych numerów, dobra? Ludzie! Mutant mnie nagabuje!
Dobra, spadaj gościu. Ten? Nie ten.
Ten bigos chyba ma już dosyć.
Witam.
Czego chcesz?
Podobno macie jakiś problem.
Bo to jeden, trakty nieprzejezdne, w lesie pełno bandytów, port zablokowany przez wodnego potwora, a w dodatku my to podnieść mają.
Z mytem wam nie pomogę, ale potworem mogę się zająć.
Czarodziejka też tak mówiła, ale wciąż nie ma efektów.
Zaproponowała mi współpracę.
A kto za tę współpracę zapłaci?
To właśnie przyszedłem przedyskutować.
Czarodziejka miała sobie sama poradzić. Jeśli chcecie, to się podzielcie.
Puh.
Teraz pracujemy we dwójkę, więc zapłata powinna być podwójna.
Chyba żartujesz.
Czarodziejka może nie znać stawek, ale ja jestem Wiedźminem. Jeśli dowie się, że chcieliście ją oszukać, to nie Kejrana będziecie się bać.
Wystarczy? Rozumiem. Dołożę jeszcze trochę złota, ale nie ma mowy o podwójnej stawce.
Wziąć zaliczkę czy nie? Dobra, nie biorę zaliczki, i tak zapłacą.
Przygotowanie do takiego zlecenia kosztuje.
Zaliczka? Wysupłam garść orenów. Napijesz się i nadupczysz do woli.
Miałem na myśli kupno mikstur. A teraz powiedz mi, co wiesz o potworze?
Tyś jest wiedźminem, cholera jasna, ja się na tym nie znam.
A kto się zna?
Pewnie ten elf chędożony Cedric. Podobno wie sporo o bestiach.
Gdzie go znajdę?
We wsi, opodal murów. A teraz zostaw mnie w spokoju.
Prawdę mówili, oczy jak u kota.
Cena ustalona. A ja muszę lecieć do Cedrica. Dobra, to czyli dziennik. Kejran, kwestia ceny. O, dobra, czyli tutaj muszę to... Czyli zaznaczam Kejrana. I pędzę do Cedrica we wsi, czyli w Bindudze.
Bez żadnych numerów, dobra?
Będzie gość siedział.
Ani dziękuję, ani smacznego.
Uszczypie w tyłek, a na piwku nie da.
Coś tu było? Troszkę ziółek. Spoko. Dobra. Przebiegnę przez port. Tu są ci cwaniaczkowie, którzy tak śmiesznie dyskutują. <clears throat> A zaraz, zaraz, dobrze idę. Spoko. Tam jest dróżka do Bindugi, zejście do bramy.
Po co mu dwa miecze?
Oho.
Gdzie byłeś?
Wiesz, gdzie mogę znaleźć elfa, który nazywa się Cedric?
Nie pakuj się w to.
Uff.
Kiedy spotkaliśmy Sheilę, zbladłaś.
Wydawało ci się.
Za dobrze cię znam.
Sheila to jedna z najpotężniejszych czarodziejek.
To nie powód, żeby się jej bać.
Nie wolno jej ufać. Uwielbia manipulować ludźmi i jest bardzo przebiegła.
Masz jakieś dowody?
Dobrze wie, że straciłeś pamięć. Udawała, że nie jest tego świadoma.
Po co?
Nie wiem. Trudno dojść, o co jej naprawdę chodzi.
Przekonajmy się.
Jak?
Wybiorę się z nią na polowanie. Ale najpierw muszę pogadać z Cedriciem.
No to chodźmy do niego. Jest na platformie obserwacyjnej.
No, miło ze strony Triss, zaprowadzi mnie. Lubię patrzeć, jak idzie. Bardzo zgrabnie się porusza.
Szukam elfa Cedrica.
Po co mu dwa
No,
Ktoś wie, gdzie on jest?
miecze?
mimo całej sympatii, jaką do ciebie żywię, Triss, to
Gubi je czy co?
Czego spytać, czy las jest bezpieczny?
może byśmy troszeczkę szybciej poszli, co? Platformę już widzę, więc bym sobie z tym dał doskonale radę sam i to dwa razy szybciej.
Po co mu dwa miecze? Gubi je czy co?
O, hycaj. Szkoda, że nie jesteś w sukience. <laughs> Ha. No i gdzie jest ten słynny Cedric?
Imbelk. Niedługo minie pełny rok.
Moril cieszyłaby się takim dniem jak ten, Seherimie. Raduj się wspomnieniami o niej, zamiast smucić tęsknotą.
Staram się, ale wciąż zadręcza mnie, ile złej krwi wywołało to jedno zniknienie.
Nie pozwól innym zatruć jej pamięci. Nienawiść jest jedynie ucieczką od bezradności.
Dziękuję, Cedric. Wafail.
Wafail.
Jest i Cedric. Była mowa o Moril, tej dziewczynie, która zginęła.
To ty jesteś Cedric?
A kto pyta?
Geralt z Rivii.
Wiedźmin i...
Triss Merigold.
Pięknie pachniesz, Triss.
Cedric, spójrz na mnie.
<clears throat> Tak. Czego chcesz, Geralcie z Rivii?
Muszę zarobić kilka orenów. Nie masz roboty dla Wiedźmina?
W tym lesie dla Wiedźmina zajęcia nigdy nie zabraknie. Wszędzie roi się od potworów. Ale nie dziwię się, że ściągają tu całymi chmarami.
Wiesz, dlaczego tak się dzieje?
Wszelkie świństwo ciągnie do miejsc przeklętych jak muchy do truchła. Na polanie w lesie stał niegdyś dom, w którym zamykali szaleńców. Dawno temu, w czasie wojny z Nilfgaardem, doszczętnie spłonął. Obłąkani usmażyli się w swoich celach. Od tamtego czasu nad zgliszczami ciąży przekleństwo. Ostatnio dwóch śmiałków chciało zbadać ruiny i żaden nie wrócił.
Powiedz mi coś więcej o samym domu.
To stary dwór zamieniony na przybytek dla chorych na umyśle. W czasie wojny nie brakuje szaleńców, ciągle pojawiali się kolejni. Kapłan Mircei zamknął ich tam i opiekował się nimi. Gdyby ci się udało odszukać dwóch duan zaginionych w zgliszczach domu wariatów, na pewno zostaniesz sowicie wynagrodzony. Przez nich albo przez ich rodziny.
Spróbować nie zaszkodzi.
Okej, zadanie dostałem od Cedrica, ale chciałbym jeszcze z nim porozmawiać o Keiranie.
Zamierzam zapolować w tej okolicy. Potrzebuję wskazówek.
Nie jestem wiedźminem. Rozkładam pułapki, wnyki. Staram się trzymać nekery z dala od bindugi. To wszystko.
Będę celował wyżej niż nekery.
Czyli staruch, znaczy Kejran. No, nareszcie Loredo wykosztował się. Słuchaj, nie będę uczył ojca, jak robić dzieci. Wy, wiedźmini, wiecie swoje. Ale jeśli zapłacisz, mogę przygotować pożyteczną pułapkę.
Jaką na przykład?
Przebijającą ciało, unieruchamiającą, nawet wabik ściągający potworę w zasadzkę. Co tylko chcesz. Skoro ja bez trudu dobijam schwytanego we wnyki nekera, dla ciebie będzie to pestka.
Dobra.
Chcę zabić Keirana. Słyszałem, że możesz mi pomóc.
To zależy, jakiej pomocy oczekujesz.
Informacji.
Trzeba było go zabić wiele lat temu. Teraz nie wiem. Jest olbrzymi, z trudem mieści się w korycie rzeki. Ma dziwne narośla na mackach, bardzo grubą skórę. Wcześniej żył na bagnach jednego z dopływów Pontaru. To dzikie tereny, nawet Scoia'tael się tam nie zapuszczają. Powinniście zobaczyć wrak statku, który ostatnio zatopił. Obejrzeć ślady, ocenić zniszczenia.
Gdzie to jest?
Idź na południe w głąb lasu, skręć na wschód i wróć nad rzekę. Znajdziesz zniszczony most Ensid, pod nim leżą szczątki statku.
Dzięki.
Poczekam przy wraku statku.
Nie przesadzasz z tymi teleportami?
Ona ma łatwiej. Ty, Cedric, a jeszcze nie skończyłem z tobą rozmowy. Gdzie ty idziesz, chłopie? Chciałem z tobą pokandlować jeszcze. O ten ekery mi się rozchodzi, chłopie. Cedric, kurde. Gdzie cię wrąbało? Tu? A, jesteś, spoko.
Ta elfka, o której rozmawiałeś przed chwilą. Jak zginęła?
Seherim wierzy, że zabrał ją las.
A ty?
Moril zniknęła prawie rok temu. Niektórzy mówią, że była zbyt piękna, że Duan musieli zrobić jej krzywdę.
Wierzysz w to?
Jeśli nie mam świadectwa przed oczami, staram się ufać przeczuciu. A ono mówi mi, że las jej nie zabrał.
Dlaczego nie powiedziałeś tego Seherimowi?
Bo to już nie ma znaczenia. Może ją zamordowano, może odeszła, by nigdy nie wrócić. Ani ja, ani Seherim tego nie cofniemy.
Kim ty właściwie jesteś?
Ostrzegam ludzi przed niebezpieczeństwami czyhającymi w lesie.
A konkretniej?
Jestem już stary, nawet jak na elfa. Ale ten las jest znacznie starszy. Żyję w nim od lat. Rozumiem go. <laughs> Nie potrafię tego wyjaśnić. Czasem się mylę. Wtedy ludzie nie wracają.
Rozumiem.
Po prostu wiem, czy można wyjść za bramę, czy nie.
Co ty masz? Gnijące mięso. O, kartacz. Ma kartacze. Dobra. Nabędę. Wszystkie trzy. Recepturę kartacza też nabędę. Schemat pułapkę na Keirana oczywiście.
Dobra. I teraz możesz wykonać dla mnie przedmiot. Ej, Cedric, nie spierdzielaj mi. Gdzie jest Cedric? Lecisz z powrotem na platformę? Dobra. Pułapka na Keirana. Co ja potrzebuję? Rudy srebra potrzebuję. A rudę srebra będzie miał na pewno kowal. Biegnę do niego. Wiedźminowi kasa tak naprawdę do niczego chyba nie jest potrzebna, bo... Hej!
To w czym możemy pomóc, he?
Ruda srebra, ma rudę srebra. Dobra. Troszkę jej kupię. Powiedzmy 5. Okej. Spoko. Ciekawe, ile ta pułapka na Keirana będzie kosztowała. Mam nadzieję, że nie będzie droga i że będzie mnie stać. Chyba że będę musiał... Chociaż nie mam jeszcze do wykonania zlecenia. To sobie powykonuję te zlecenia i jakieś pieniążki z nich dostanę. Cedric, ty na platformie, czy gdzieś się szlajasz? Szlajasz się gdzieś, chłopie. Idzie Cedric. Dobra.
Witam.
Okej. A żelazną ramę to ja gdzieś miałem? Dobra, teraz tak. Czy ja mam już pułapkę na Keirana? Mhm.
Pułapeczki, pułapencje. O kurde. Dobra, to do kowala. Żelazną ramę mi wykona. Z powrotem. Kurde, ten Cedric jest niemożliwy. Wykończy mnie po prostu. Co chwila coś mu się przypomina. Ej, ej, Wiedźminie, wracaj tam z powrotem. Spoko. Czy żelazną ramę dla mnie, chłopie, wykonasz?
To w czym możemy pomóc, he?
O.
Powodzenia, Wiedźminie!
Kurde.
To w czym możemy pomóc, he?
Żelaznej ramy mi brakuje. A schemat na żelazną ramę, no to bez sensu.
To w czym możemy pomóc, he?
Może kupię po prostu u ciebie tą żelazną ramę. A niestety nie kupię żelaznej ramy. No nic, może gdzieś się przy okazji znajdzie taka rama żelazna. Dobra, a co ja teraz mogę zrobić? Mam już kartacze. Mam już kartacze, w związku z tym mogę zapolować na nekery na przykład. Jazda nekerów 4. O kurczę. Ty, słuchaj. A ja mam 3 kartacze tylko. Muszę znowu iść do Cedrica. Ciekawe, czy będzie miał te kartacze jeszcze w sprzedaży. Okej, Cedric, Cedric, gdzie ty jesteś? Pewnie w swojej halzucie jesteś. I tam do ciebie pójdę. Chcę jeszcze jednego kartacza od ciebie kupić.
No dobra, pohandlujmy, Cedriku. Jest kartacz. Dobra, kartacz wzięty. Kartacz. Schemat. Ale żelaznej ramy nie masz niestety. No nic, może gdzieś przy okazji ją znajdę. Czy ja mam odpowiednią ilość kartaczy już? Zaraz wejdziemy w inwentory. I w pułapensie. A, zaraz kartacz. Dobra, 4 kartacze, 4. 4 kartacze, 4 pułapki, tak, znaczy 4 gniazda Keirana. Spoko. No cóż, zaczyna się ściemniać. To co, pójdę pewnie do lasu poszukać tych rzeczonych nekerów, ale to już uczynię w kolejnym odcinku, także na razie dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia. Cześć i czołem.